Dzień dobry, ja nazywam się Izabela Tymek, jestem magistrem pielęgniarstwa, a w klinice KOI zajmuję się leczeniem ran przewlekłych oraz trudnogojących. Leczenie ran jest dużym wyzwaniem zarówno dla całego zespołu medycznego, jak i pacjenta, ale tutaj w KOI dzięki obecności anestezjologa odbywa się to w znieczuleniu, miłej, komfortowej dla Państwa atmosferze. W naszej placówce zajmujemy się leczeniem w zasadzie każdego rodzaju ran, przez rany niedokrwienne, rany związane ze stopą cukrzycową, rany po zabiegach. Przygotowując się do takiego zabiegu, zawsze dbamy, aby całe nasze oporządzenie było jałowe, sterylizujemy narzędzia i korzystamy ze sprzętu jednorazowego. Na początku, kiedy pacjent przychodzi, pani doktor zbiera wywiad medyczny, żeby jak najlepiej dostosować to leczenie do Państwa potrzeb. Pierwszym etapem leczenia rany jest dokładne oczyszczenie tkanek okolicznych. Używamy do tego różnego rodzaju preparatów, następnie odkażamy okolice rany, a później już przechodzimy do tego zasadniczego czyszczenia z biofilmu tkanki, żeby po prostu cały ten brud nagromadzony, cały naskórek i wszystkie te tkanki, które są już martwe, musimy usunąć. Do tego wykorzystujemy jednorazowe gąbki jałowe, wykorzystujemy łyżki chirurgiczne. To wszystko brzmi tak strasznie, ale cały zabieg odbywa się w miłej atmosferze, a dzięki obecności anestezjologa mamy też do dyspozycji znieczulenie, więc naprawdę to tylko tak strasznie brzmi.